Jesteśmy już po konferencji wynikowej XTB. Dzisiejsza sesja przynosi bardzo nerwowe zachowanie rynku. Początek około 10% spadek kursu akcji, który później został odrobiony. Praktycznie wróciliśmy do kursu odniesienia. No a następnie kolejna fala spadków się pojawiła, która w zasadzie utrzymuje się do teraz. Akcje tracą około 4-5%. Wyniki słabe, tutaj nie ma się co oszukiwać, natomiast takie kluczowe aspekty z konferencji, które ważne są dla inwestorów indywidualnych, są następujące. Po pierwsze, spółka zdaje sobie sprawę z tych awarii, które w ostatnim czasie się pojawiały. No i oczywiście tłumaczy to ilością klientów, liczbą klientów, którzy w jednym momencie logowali się akurat na przykład wtedy, kiedy rozpoczynała się sesja w Stanach Zjednoczonych, kiedy do tego problemu doszło. Natomiast my wiemy, że ten przyrost klientów ma być coraz bardziej dynamiczny, więc tutaj spółka musi jeszcze bardziej postawić właśnie na aspekty techniczne samej platformy, bo bez tego po prostu będzie ciężko, szczególnie dla spekulantów. A druga sprawa dla inwestorów indywidualnych, kwestia przedłużenia godzin handlu, kwestia dostępów do arkuszy zleceń i tak dalej, i tak dalej, o co inwestorzy indywidualnie pytali. No i tutaj spółka kategorycznie mówi, że się tym teraz zajmować nie będzie, ma inne potrzeby, inne wydatki, zależy jej na prężnym rozwoju na rynkach zewnętrznych, a to jest taka rzecz, którą może zająć się później. Natomiast też większość inwestorów indywidualnych tutaj, szczególnie wybierając akcje, nie przynosi spółce jakichś olbrzymich zysków, więc nie ma się co dziwić, że tak to wygląda. No i tutaj musicie wybrać sami, czy jesteście zainteresowani zeroprowizyjnym brokerem, który nie daje Wam pełnych możliwości, jeżeli chodzi o polskie akcje, czy na przykład chcielibyście skorzystać z usług SAXO. Tu SAXO oczywiście partnerem tego kanału jest, zostawię Wam link w komentarzu do tego shorta. Tam możecie 250 euro otrzymać na start. Dostęp do właśnie polskich akcji bez żadnego opóźnienia przez pełny czas godzin trwania, przez pełny czas trwania sesji. No i to, co najważniejsze, myślę, że dla Was też istotne, platforma jest bezawaryjna. Lajkuj, subskrybuj po więcej.